Witajcie ogrodnicy i ogrodniczki, a szczególnie miłośnicy trawników. Wiosną wykonaliśmy wertykulację mającą na celu usunięcie filcu i ponacinanie darni. Tym zabiegiem wzmocniliśmy system korzeniowy trawnika. Kolejnym jest aeracja, czyli napowietrzanie. Jeśli planujecie jesienią wertykulację, to napowietrzanie zróbcie w czerwcu, lipcu. Jeśli nie planujecie już w tym sezonie wertykulować, napowietrzanie można opóźnić nawet do początków sierpnia. Zabieg aeracji ma na celu rozluźnienie i napowietrzenie gleby. Dlatego wykonujemy go na glebach średnich i ciężkich. Dodatkowo naruszenie systemu korzeniowego trawy pobudzi ją do mocniejszego wzrostu. Trawnik musi być skoszony i wygrabiony, a gleba wilgotna, by otwory po kolcach nie osypywały się. Aerację możemy wykonać na kilka sposobów. Jeśli powierzchnia jest niewielka, można do tego wykorzystać widły. Spacerując po trawniku, nakłuwamy darń. Można też założyć nakładki na buty kolce i wędrować w nich po trawie. Ale zapewniam Was, mimo że to tak niewinnie wygląda, jest to dość wyczerpujące przy większym areale. To jest ten trawnik, który sialiśmy jesienią. Pięknie wyrósł. Kolejnym narzędziem, które nam może pomóc w aeracji, jest wał. Tak, tak, ten sam stary dziadkowy. Ma zamontowane specjalne pierścienie z kolcami. Są też wały z gwintowanymi otworami do wkręcania kolców. Takim wałem możemy napowietrzyć naprawdę solidnej wielkości trawnik. Przy dużych trawnikach najlepiej zamówić firmę, która przyjedzie z aeratorem mechanicznym. Pracownicy dostosują głębokość aeracji do rodzaju gleby i wykonają cały zabieg. W takim aeratorze najczęściej kolce zastępują półrurki albo rurki. Jak już wspomniałem na początku, zabieg ten ma na celu rozluźnienie gleby. Jednak samo wykonanie dziurek nie wystarczy. Po to je zrobiliśmy, żeby nasypać w nie piasku. Tak właśnie. Teraz wykonamy piaskowanie. Oczywiście robimy to tylko na glebach ciężkich. Nikt też nie każe Wam wsypywać piasku do dziurek. Sam tam wpadnie. Wystarczy rozsypać go po trawniku. Na pewno powinien to być gruby piach. zero przecinek pięć do zero przecinek osiem milimetra. Warstwa piasku zależy od tego, z jaką glebą mamy do czynienia. Na bardzo ciężkie gleby można wysypać nawet osiem do dziesięciu milimetrów piachu. Lżejsze pięć milimetrów. No i trawa ma być sucha, a gleba mokra.
I tak oto wykonaliśmy kolejne dwa ważne zabiegi na trawniku. Aerację i piaskowanie. Na zakończenie jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Właściwe podlewanie trawnika. Jeśli chodzi o porę dnia, to na pewno nie wtedy, kiedy świeci ostre słońce. A czy rano, czy wieczorem, tu szkoły są dwie i obie mają zwolenników i przeciwników. Znam argumenty jednych i drugich. Najistotniejsze jest to, że nie powinno się podlewać krótko, a tym samym płytko. W ten sposób zniszczycie warstwę korzeniową trawnika, która będzie rozrastała się płytko i w przypadku przesuszenia taki trawnik szybciej uschnie niż prawidłowo mocno podlewany. A kiedy ustawiacie zegar nawodnieniowy, to nie kilka razy na krótko, ale raz, a dobrze! Ilość wody dostosujcie do rodzaju gleby. Dzisiaj wykonaliśmy kolejne po wertykulacji bardzo ważne zabiegi na trawniku. Aerację oraz piaskowanie. Zwróciłem Wam też uwagę na prawidłowe podlewanie. Będziecie mieć super trawnik. Jeśli się podobało, subskrybujcie nasz kanał. Kliknijcie w dzwonek, a będziecie na bieżąco. Dobranoc.